Ach.
Tak, a gdzie jest tata?
Ale mi się chce spać, muszę umyć twarz w tej beczułce.
Co? A tata powiedział, że to tajna baza i nie chciał mnie tu zabrać.
Dużo lepiej. Ach.
O, a tam jest tata. Wykonuje poważną pracę.
O, o, od razu rozbudzony.
Ja mu teraz pokażę.
Ej! O, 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 atakują! Do wszystkich jednostek, powtarzam, do wszystkich! Zapomniałem, którą ja jestem jednostką. Jestem tu sam. O.
<laughs> Tak.
Nikogo tu nie ma. Chyba mi się wydawało. O!
To już jest poważniejsze. Tak.
Aj! O, z tej strony.
<laughs>
Ktoś się tam ukrywa. Zaraz cię znajdę. Nikogo nie ma? Uuu. Ale jak to możliwe? Wyraźnie czułem, że uderzyło mnie z tej strony. Z tego małego domku. Wygląda na to, że wszystkie stanowiska zamknięte. Muszę umyć twarz. Oh. <laughs> Co to było? A, a rozumiem. To było z tamtego domku. <laughs> Na pewno jest gdzieś tutaj. Ho, ho, ho. Tym razem na pewno sobie tego nie wyobraziłem. Kto to był?
Nikogo nie ma. No dobra. Musimy teraz być bardzo czujni i zastawić pułapkę. Jeśli ktoś tu wszedł, jest bardzo przebiegły. Ale jak go złapię, to na pewno uda mi się awansować. To byłoby naprawdę fajne. Może nawet daliby mi jakąś premię? Albo coś dobrego do zjedzenia. No dobra, ale musimy go jeszcze dorwać. I wtedy wszystko się ułoży. Zróbmy tutaj zasadzkę. Au! Jest tu kto? Halo? Wychodź! Pokaż się! Nie bój się! Aaaa! Kim ty jesteś? Kto tam jest?
<laughs> Tak.
Aj! Nie mam już żadnych naboi! To ty, Dawid?
Czy to ty jesteś ochroniarzem w tajnej bazie?
Ach, a ja myślałem, że to jakiś rodzaj tajnej operacji. Super sekretna baza i tak dalej. Powiedzieli mi, że mamy tutaj bardzo dużo różnych broni i wszystkie są super nowoczesne.
<laughs>
Myślałem, że to jest coś niezwykłego. Ale i tak mi się podoba.
Tak?
Jest ciekawie i bardzo fajnie. No dobra, papa, miło, że mnie odwiedziłeś.
Czekaj, i co teraz? Ja chcę to wszystko zobaczyć.
Nie da rady, niedługo zaczynam pracę. Będzie tu ogromna liczba dzieci, więc wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. Dobra, cisza i wracaj do domu.
Nie, nie!
Chodź.
Dajesz, dajesz, dajesz!
Prosto do domu.
Nie, ja chcę być tutaj.
Cicho, najważniejsza zasada to nie krzyczeć i nie wydawać głośnych dźwięków.
Ja chcę krzyczeć!
Powiedziałem cicho.
Co?
Obudzisz potwora.
Jakiego potwora? Żartujesz sobie?
Strasznego. Zobaczysz.
<laughs>
Oto on.
Co?
Aaaa! Dobra, uciekaj! Strzelaj do niego! Ojejaj!
Tak!
Bierz go! A!
Dobra, pospieszmy się! A!
Ho, ho! Te też się skończyły.
Co robimy?
Wiem. Odwróć jego uwagę.
Dobrze.
Został jeden strzał.
Dajesz, dajesz. Tutaj, chodź tutaj. A, to koniec. Poddaję się, poddaję. Tylko nie strzelaj. Nie, nie, nie. A, a. A, a.
A! Ha, ha, ha!
A.
Ha, ha, ha!
A, ha, ha, ha.
To tyle, koniec, szybko, schowaj się przed nim i padnie.
Co to za potwór?
Dobry potwór, nasz drogi potwór, tak. No dobra, chodźmy do domu.
Nie, najpierw z tobą w coś zagram.
Zagrasz ze mną w coś?
Koniecznie.
Zróbmy tak, wygrywa ten, kto poda więcej szczegółów. Jeśli przegrasz, od razu idziesz do domu, a jeśli ja, to zostaję i kontynuuję pracę.
No dobrze.
Tylko zobaczcie, jak tu pięknie mamy pełen wybór nerfów.
Tak.
Mamy tutaj naprawdę dużo celów, można próbować trafić z daleka, z bliska, z różnej odległości. Można nawet spróbować trafić do celu z łuku.
Ja nigdy nie strzelałem z łuku. Jak?
Zobaczcie, co my tu mamy.
Łuki.
Łuk i strzały.
Tak.
I specjalne cele do trafienia. Pięć strzał i pięć możliwych celów. Jesteś gotowy?
Nigdy nie strzelałem z łuku, ale i tak cię pokonam. Hehe.
Szczerze mówiąc, nie jestem fanem łuków, ale mam nadzieję, że uda mi się ciebie pokonać. No dobra, przyjaciele, zaczynamy. Pierwszy strzał i chybił. Moja kolej, zobaczcie, jak się to robi. Patrzcie, patrzcie. Bum.
<laughs>
Oj. Jak oglądałem Robin Hooda, to on strzelał z ogromną łatwością i trafiał jak tylko chciał i w co chciał. Dajesz.
Tak, tak, tak. A!
Wow!
Jest jeden!
Dawid trafił cel.
Co?
Widzieliście to? Niesamowite. Teraz ja? O!
Ty też zestrzeliłeś!
Jeden, jeden, teraz ty.
O, prawie, prawie.
Strzała trafiła w cel, ale go nie strąciła.
Ale nie zestrzeliłem.
I co teraz? To było łatwe. To było lekko. Niestety tym razem próbowałem trochę mocniej, ale nadal nie zadziałało.
Prawie.
Moja kolej i... Tak!
I na koniec, jak teraz trafię, to... Nie!
Ekstra, ja wygrałem tą grę! <laughs> Haha! Nie, jestem super łucznik! Hej, przegrałeś!
Ale będę o wiele lepszy, jeżeli trafię z nerfa.
Z nerfa?
No jasne.
Jesteś pewien?
Tak.
No dobra, to w takim razie ja przygotuję bardzo ciekawą nagrodę.
Jaka jest nagroda?
Pokażę ci. Zobacz, ile mamy tutaj naboi, a ile jest ustawionych kubków.
Tak.
Powinno ich zostać minimum albo wcale. I wtedy otrzymasz super nagrodę, zgoda?
Jaką?
A to twoja nagroda.
Co to iPhone siedemnaście?
To właśnie jego dostaniesz, jeśli uda ci się mnie pokonać.
Co?
To jak?
Teraz na pewno cię pokonam.
Ważne, żeby nie przekroczyć tej granicy. Będę pierwszy i pokażę ci mistrzowską klasę.
Co, beze mnie?
Masterclass! I pyk, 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 pyk.
Jak?
O!
Co?
Oj, i...
Już prawie wszystko. Już prawie wszystko trafiłeś. Kończy ci się amunicja.
Zostały ostatnie dwa. Mhm.
Ha, ha, ha.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem szklanek. Spadło osiem kubków, super, w takim razie twoja kolej.
A teraz tata będzie oglądał, jak wygrywam.
No to zobaczymy dalej. Oho, nie ma, nie ma. Oho,
O, spadło.
Tak, tak, tak.
A co?
I...
Co? No nie!
No więc tak wygląda sytuacja, policzmy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście.
Tylko cztery!
Tylko cztery zbite, więc nagroda należy do mnie.
Czemu jesteś niezadowolony?
No bo wiesz, jest taka sytuacja. Widzisz, to jest pudełko iPhone'a, ale w środku iPhone'a nie ma.
Tak. Co?
Nawet gdybym wygrał, to i tak wygrałbym pudełko? Czy to żart?
Ta. No dobra, skoro postanowiłeś tu siedzieć i mi pomóc, to zbierzmy razem te wszystkie naboje, okej?
Żartujesz? Ile tego tu jest? Ile to zajmie? Godzinę albo dwie?
Tak, mamy specjalną technologię. Wygląda, jakby pochodziła z kosmosu. Oto ona. Uuu, wyłapuje sygnały kosmitów.
<laughs>
A tak naprawdę przejeżdżasz i wyłapuje to amunicję.
Co?
Łapie to w środku. Pokażę ci, zabierzmy się do roboty.
Naprawdę? To naprawdę działa.
No cóż, przyjaciele, było tutaj naprawdę fajnie. Dziękujemy wszystkim, którzy zostawili lajka.
Koniecznie.
A ty, Dawid, wracasz w końcu do domu. Kiedyś jak dorośniesz, może też cię tu zatrudnimy.
Kochani, zostawcie lajki, a przyjdę do niego jeszcze raz.